Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed Mistrzostwami Europy Seniorów, Młodzieżowców do lat dwudziestu jeden i dwudziestu trzy. Witamy razem jako gospodarze. Ze mną jest pan burmistrz Łukasz Jeziorski, burmistrz dzielnicy Wawer miasta stołecznego Warszawy, ponieważ w Wawrze, w osiedlu Falenica w najbliższą sobotę dwudziestego szóstego i w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia odbędą się Mistrzostwa Europy. Szanowni Państwo, te mistrzostwa są organizowane przez Polski Związek Sumo w trybie awaryjnym przy wsparciu, przy wsparciu dzielnicy i władz miasta stołecznego Warszawy, a i przy zaangażowaniu pani burmistrz Hanny Gronkiewicz-Waltz. Tak jak wspominałem, w trybie takim awaryjnym, wyjątkowym, ponieważ te mistrzostwa zaplanowane były w tym samym terminie na Krymie. Oczywiście sytuacja, która wytworzyła się na Krymie, <clears throat> uniemożliwiła organizację tych mistrzostw. Chcę zaznaczyć, że Mistrzostwa Europy jest to impreza, która swoim poziomem dorównuje, jeśli chodzi o poziom sportowy, Mistrzostwom Świata. Dlaczego? Dlatego, że większość medali, i to złotych, zdobywają zawodnicy reprezentujący Europę. Także wystartują tutaj reprezentanci tak silnych reprezentacji jak Rosji, Ukrainy, Azerbejdżanu, Gruzji. W sumie spodziewamy się dwunastu państw i tak jak wspominałem, są to głównie medaliści Mistrzostw Świata, wielokrotni medaliści, złoci medaliści Mistrzostw Świata. Także cały świat, oprócz Japończyków, Amerykanów, będzie tutaj startował, czyli przewidujemy bardzo wysoki poziom sportowy. Polskę będzie reprezentowało czterdziestu dziewięciu zawodników, ponieważ wszystkie reprezentacje mogą wystawić po dwóch zawodników w każdej kategorii wagowej. Mamy siedem kategorii wagowych męskich, siedem żeńskich, trzy grupy wiekowe, także możliwości są bardzo duże. I chciałbym tutaj podkreślić fakt, że w ubiegłym roku czterdzieści pięć medali zdobyliśmy. Liczymy, że w takiej granicy około czterdziestu medali również zdobędziemy w tym roku.
Serdecznie wszystkich zapraszam. Zawody odbędą się w hali Osiru, w Falenicy, osiedlu Falenica, dzielnicy Wawer, przy ulicy Poezji pięć. Wstęp jest wolny do wyczerpania miejsc siedzących. Serdecznie zapraszam i bym poprosił pana burmistrza o kilka słów. Tak jak wspominałem, dzięki władzom dzielnicy Wawer i również władzom i sportowym, i, i pani Gronkiewicz-Waltz, ta, te mistrzostwa mogą się w, w tak krótkim, nadzwyczajnym czasie. Nikt na, w Europie nie podjął się, aby w ciągu miesiąca zorganizować tak wielką imprezę. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście to niezwykle ważne wydarzenie, z którego jesteśmy bardzo dumni, że po raz kolejny w Wawrze odbędą się tej rangi mistrzostwa. No ale to dzięki zaangażowaniu pana Andrzeja Wojdy może dojść do takiej imprezy właśnie w Warszawie, właśnie w Wawrze. Też serdecznie zapraszam na te mistrzostwa, bo warto to zobaczyć. To jest jeden z najstarszych sportów walki na świecie. Niezwykła historia i wspaniali, wspaniali zawodnicy, którzy pojawią się na naszych matach. Jeszcze raz zapraszamy.
Ja chciałbym jeszcze tutaj dodać, zachęcając wszystkich, że <clears throat> walki sumo są bardzo dynamiczne, bardzo urozmaicone i trwają bardzo krótko, co zwiększa ich widowiskowość. Walka w sumo trwa od kilku do kilkunastu sekund. Przepisowo taka walka pojedyncza może trwać do trzech minut, a podczas turnieju tego typu walka zdarza się no, jedna albo dwie. Także naprawdę atrakcje są zapewnione. Serdecznie wszystkich zapraszam.